Kiedy wybieramy łóżko karpiowe, musimy określić pewne podstawowe parametry, które pozwolą nam z przyjemnością i w wygodzie je używać. Nie może być tak, że jedziemy w dwie osoby, namiot dwuosobowy, a mamy dwa niezwykle szerokie łóżka, które nie chcą się zmieścić. Czy jest łóżko, nazwijmy to uniwersalne? Chyba nie ma. Ale możemy wybrać pomiędzy na przykład ramą aluminiową, która będzie dużo droższa, ramą stalową. Natomiast łóżko wyposażone we wszystko, co już jest niezbędne, czyli na przykład w dopinany śpiwór, co ostatnio jest bardzo, bardzo popularne, czyli tak zwany Sleepsystem. Tego typu łóżko mam tutaj przed sobą. Nie jest to może kompaktowy rozmiar, ale właśnie taki uśredniony. Waży 12 kg, więc bez przesady. Łóżko, które ma długość 2,10 m i szerokość, co jest tutaj chyba najważniejsze, 90 cm, więc tak doskonale wypośrodkowana. To jest nowy model JRC Defender 2 Flatbed Sleepsystem Wide. Wide, czyli szeroki, no powiedzmy, że on jest średnio szeroki. Bardzo proste w rozstawieniu, w użytkowaniu łóżko oczywiście płaskie. Proste, stabilne, wygodne łóżko na 6 nogach. Widać płaskie zupełnie, bez żadnej głowicy mocującej. Nie mam namiotu, no ale są tacy karpiarze, którzy wyjeżdżają powiedzmy na jedną nockę przy ładnej, ciepłej pogodzie i namiotów nie biorą. Wystarczy samo łóżko właśnie ze śpiworem. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to ta falbana, osłona na zamek. To niby takie coś do niczego niepotrzebne, ale jednak robi czasami różnicę, bo jeżeli tego nie ma, tutaj nam się wilgoć i wiatr często dostają pomiędzy ząbkami zamka błyskawicznego, więc bardzo to się przydaje. To naturalnie sam materiał przyjemny, też wodoodporny. Nam tutaj coś skapnie, to szybko to strącimy. No i zamek. Jak widzimy, zamek tutaj jest częścią łóżka, częścią śpiwora, więc przypięcie jest błyskawiczne, natychmiastowe. Bardzo przyjemny polar w środku, zarówno wewnątrz śpiwora, jak i na zewnątrz łóżka. To dodaje nam komfortu zdecydowanie. Plus tutaj wbudowana taka niezbyt gruba poduszka, więc myślę, że komfortowo będzie się tutaj leżeć. Zresztą za chwilę to spróbuję. Jest to śpiwór czterosezonowy, więc od wiosny do jesieni bez problemu możemy pod nim spać, no tylko w warunkach oczywiście poniżej zera trochę nam będzie tego ciepła brakować. Łóżko wygodne, wystarczająco szerokie, można tutaj się przewracać na lewo i na prawo. Poza tym dobrze został zaprojektowany, bo część śpiworów sięga tylko nam do szyi, a tutaj tym możemy się doskonale zakryć aż po nos. No i sprawa zasadnicza, ale też oczywista, ten śpiwór cały możemy odpiąć, żeby wziąć go do domu, wyczyścić, ale też latem, kiedy jest bardzo ciepło, no pod tym śpiworem to byśmy nie wytrzymali, więc możemy go zdjąć i przykryć się po prostu narzutą albo kocem.